No witam serdecznie na drugim openingu skrzynek Zonego. Jak jeszcze ktoś nie widział ostatniego odcinka, to zapraszam. Znaczy to jest z niego drop, więc za dużo nie ma. Znaczy zaspoilerowałem, a w sumie to nieważne. Jak pamiętacie, to jest obecnie problem na rynku na Steamie. Obecnie jak to nagrywam, więc niestety musiałem poprosić Maćka o te skrzynki. I to jest druga dwudziestka z 40 skrzynek, które mi wysłał. Więc sobie lecimy z pryzmami 2. Nie wiem, ile te skrzynki kosztują na chwilę obecną. Też rynek niestety nie pokazuje. Więc jeżeli chcecie komuś pomóc w komentarzach, to możecie mu dać znaka, ile te skrzynki kosztują. Na ten opening wydałem minimum 220 zł, bo tyle kosztowały klucze. Może zostawić łapkę w górę i zapraszam. Skinkantor.com, czyli strona do natychmiastowej sprzedaży skórek na realną gotówę. Wystarczy zalogować się w prawym górnym rogu, wpisać w to miejsce kod DMG, który da Ci bonus do każdej transakcji 5% więcej, zaznaczyć cały syf lub lepsze itemy, których nie chcesz i wybrać metody płatności. Macie ich sporo, może być to PayPal, gift cardy lub kryptowaluty. Następnie kliknąć odbierz pieniądze, a strona sama stworzy ofertę wymiany i wypłaci Ci natychmiastowo siano. No i pamiętaj, że im częściej będziesz sprzedawał skiny, tym więcej będziesz miał z nich procent. Także pamiętaj, kod DMG. Dobra, pierwsza skrzynka Pryzma 2. Celujemy w Player 2 MK i w jakąś kosę typu Talon. A, zobacz, o. Nie no, szkoda, że field tested. Field tested, field tested. Ej, piękny drop. Zaraz Maciek będzie się pruł. 126 zł ta MK kosztuje. Na razie żadnej obecnie nie mam, więc sobie ją zachowuję. No i co? W końcu coś. W końcu jest się czym podniecić na openingu. Z pierwszej skrzynki nie jest źle. A z drugiej? StatTraku to też rzadkość, to też rzadkość. No ale no, już mniej więcej czuję, co będzie do samego końca. O Jezus. Za każdym razem jak przełykam ślinę, to mnie gardło cholernie boli. Nie wiem, czy to jest jakiś problem, że jakieś kurde wirusy są znowu, czy jakieś grypy chodzące, ale ja jestem chory od dłuższego czasu. Mam nadzieję, że wy zdrowi, pełni sił i energii. MP5. Pustynny sztorm. No dobra, trzy niebieskie, jeden czerwony. Jest git. Fioletowy. Gorączkowy sen, minimal wear. Nothing special. Ktoś mi ostatnio powiedział, że z tej Prisma 2 nie da się trafić Talona Blue Gema, a ja myślałem, że się da. Więc zaraz to sobie zweryfikuję. Można trafić Talona Dopplera. I faktycznie mieliście rację, tutaj nie ma Blue Gema. Znaczy nie ma w ogóle Case Hardened Talona w tej skrzynce. A w której on jest? Okej, w Horizon Case i Danger Zone Case. To może zajmiemy się potem Horizonem i Danger Zone'em w kolejnych odcinkach z openingów. Dobra, ale wracamy do naszego. 5 skrzynek, jeden czerwony trafiony. No i co? Polujemy na kosę. Może kiedyś się uda.
Negev. To niestety nie jest kosa. A w zasadzie jakaś 1/1000 wartości kosy, jak nie 1/2000. No. Jeszcze 2000 takich i sprzedam to będę ją na kosę. Akurat. Jeszcze pamiętam, jak ta skrzynka wychodziła, taki był wow, po 50 zł chodziła, potem po 30, po 20, a potem kurwa po 3 grosze. A teraz znowu wraca i znowu jest droższa. A przewidziałem tą skrzynkę snów i koszmarów, że ona będzie cholernie droga. No i jest, po 8 zł. O kurde, jakie gówno. 0,47. Wydrop coś, proszę cię, żeby... No nie, w sumie już jest dobry odcinek. Emeczka zawsze spoko. Ale kosa by się przydała. 0,99,8, jeszcze 0,998 to jest takie gówno. Zaraz sprawdzę, który na świecie to dropnąłem. Top 1000 najgorszych CZ-ek na to wychodzi. Także też jest jakieś osiągnięcie. Naprawdę, skrzynki Maćka są przepełnione magią. AWP, Capybara. Kapilara. Też mi się pojebało od tych TikToków wszystkich. Dalej. Tego nie mieliśmy. A nie, mieliśmy. Niebieskie fałdy. O, ale teraz nędza leci, co po tym czerwonym? Reszta to totalny gniot. Znowu to. To ściana robota. No i co, pierwsza skrzynka nam taką dobrą zapowiedź dała, a reszta taki syf? No nie może być tak. Jak już opening ma być udany, to na pewno musi być udany. Proszę bardzo. Executor. Dobra, zostało 5, mam ochotę to zespeedrunować. Ale nie chcę, żebyście potem narzekali, że odcinek będzie trwał 3 minuty albo 4. Albo ostatnio w ogóle pisaliście. Ostatnio też mnie rozbawiliście, bo tak. Odcinek trwał 5 minut, z czego pół minuty albo do minuty trwała jakaś reklama na odcinku, a wy powiedzieliście, że tak, że w sumie popierdoliłem przez pierwsze 2 minuty, plus ta reklama, a odcinek trwał 2,5 minuty znaczy, a odcinek trwał 5 minut, więc było połowa reklamy i połowa kontentu. Nie wiem, jak to ktoś policzył, ale mnie to rozbawiło. Dobra, jest ładny Mac 10. Field tested, ale wygląda nieźle. Jeszcze 4. Ciekawe, ile kosztuje ten field tested. Nie jestem w stanie teraz sprawdzić. Różowy z przodu, to już jest jakiś znak.
0,93. Kurwa, dawno mi takie wysokie floaty nie leciały. Na pewno zasługa skrzynek Maćka. W sumie on te skrzynki wyżebrał od widzów, więc z drugiej strony to widzowie Maćka nadropili takie gówno. Ja nic nie mówię. Jestem pełen optymizmu człowiekiem. Pięknie. No i co? Ostatnia skrzynka, a z niej kosa. Ah. No było blisko. Ale fajny opening nawet. Aż tak stratny nie jestem. Wydaje mi się, że wyszedłem na co najmniej 30-40 złotych na minus. Jakoś tak. Dziękuję za opening, trzymajcie się, do następnego i siema.